Czy zdarzyło ci się czuć wzdęcie, zmęczenie lub ból, który nie ma jasnego wytłumaczenia? Po pięćdziesiątce ciało zaczyna wysyłać bardziej subtelne sygnały braku równowagi. Jednym z największych, a często ignorowanych wrogów, jest cichy stan zapalny. Nie krzyczy, nie daje spektakularnych objawów, ale powoli niszczy zdrowie od środka, jak żar pod popiołem. Co najgorsze, jest poprzez codzienne, na pozór niewinne nawyki, które powtarzamy przez lata. Dlatego dziś omówimy pięć takich cichych przyzwyczajeń, które mogą wywoływać stan zapalny w Twoim organizmie, nawet jeśli niczego nie zauważasz. I co ważniejsze, pokażemy, jak w prosty sposób możesz je zmienić. Zacznijmy od czegoś, co wielu uznaje za normalne, a co może starzeć Twoje ciało od środka każdej nocy. Czy wiesz, że źle przespana noc może wywołać w organizmie stan zapalny podobny do tego, który powoduje zła dieta? Zbyt mało snu lub jego niska jakość zaburza równowagę hormonalną, osłabia odporność i sprzyja przewlekłym stanom zapalnym. Wielu uważa, że z wiekiem normalne jest spanie krócej. To mit. Organizm dojrzały potrzebuje głębokiego, regenerującego snu, by się o. Właśnie podczas snu mózg usuwa toksyny, mięśnie się regenerują, a naturalne procesy przeciwzapalne organizmu są aktywowane. Jeśli ten proces nie przebiega regularnie, ciało przechodzi w stan ciągłej gotowości. Ten stan, bez gorączki, bez wyraźnego bólu, to właśnie cichy, przewlekły stan zapalny. Z czasem zwiększa ryzyko takich chorób jak artretyzm, cukrzyca, nadciśnienie i nawet pogorszenie funkcji poznawczych. Przykład. Osoby, które regularnie śpią mniej niż sześć godzin na dobę, mają wyższy poziom markerów zapalnych we krwi, potwierdzają to liczne badania. Dobra wiadomość, sen można poprawić prostymi środkami. Stała pora snu, przyciemnione światło wieczorem, unikanie ekranów i cicha, ciemna sypialnia, to naprawdę działa. Sen to nie luksus. To profilaktyka. A skoro mowa o codziennych nawykach, które działają po cichu, czas na coś słodkiego w smaku, ale gorzkiego dla zdrowia. Zastanawiałeś się kiedyś, co naprawdę kryje się w pełnoziarnistym chlebie tostowym, truskawkowym jogurcie lub niepozornych herbatnikach? Wiele takich produktów, nawet tych reklamowanych jako zdrowe, zawiera cukier, barwniki, konserwanty i inne składniki, których organizm nie rozpoznaje jako żywność. A jeśli organizm czegoś nie rozpoznaje, reaguje zapaleniem. Nadmiar cukru obciąża wątrobę, podnosi poziom insuliny i sprzyja odkładaniu tłuszczu trzewnego, tego niebezpiecznego, który otacza narządy. A taki tłuszcz to prawdziwa bomba zapalna. Wyobraź sobie, że to dzieje się codziennie, w małych dawkach. Kartonik soku na śniadanie. Paczka ciasteczek po południu.
Mały deser wieczorem. Niby niewiele, ale w sumie robi ogromną różnicę. Badania pokazują, że dieta bogata w ultraprzetworzoną żywność podnosi poziom markerów zapalnych, jak białko C-reaktywne. Im więcej takich produktów w diecie, tym większe ryzyko chorób serca, cukrzycy typu dwa, a nawet depresji. Ale to nie znaczy, że trzeba wszystko od razu wykluczyć. Zacznij stopniowo. Zamiast napoju gazowanego, woda z cytryną. Zamiast soku z kartonu, świeży owoc. Czytaj etykiety, im mniej składników, tym lepiej. Wybierając prawdziwe jedzenie, mówisz swojemu ciału, dbam o ciebie, kropka. A ta troska to podstawa zdrowego i świadomego starzenia się. Zostańmy jeszcze przy codziennych wyborach i przyjrzyjmy się wrogowi, który mieszka w wielu domach, szczególnie przed telewizorem. Znasz to uczucie zmęczenia, mimo że fizycznie nic nie robiłeś. To może być objaw jednego z najbardziej niebezpiecznych nawyków współczesności, ukrytego siedzącego trybu życia. Po pięćdziesiątce często słyszy się, kiedyś dużo chodziłem albo cały dzień coś robię. Ale czy to naprawdę ruch? Długie godziny spędzane w pozycji siedzącej, nawet przy książce, robótkach czy telewizorze, spowalniają metabolizm i sprzyjają cichym stanom zapalnym. Ciało traktuje to jako zbyt długą pauzę. Krążenie się pogarsza. Mięśnie słabną. A jelita, które potrzebują ruchu do sprawnego działania, też zaczynają się rozleniwiać. To tworzy idealne środowisko dla przewlekłego zapalenia. Badania dowodzą, że siedzenie więcej niż sześć godzin dziennie zwiększa ryzyko chorób serca, cukrzycy i niektórych nowotworów, nawet u osób, które ćwiczą o innych porach. Ale jest proste rozwiązanie. Wstawaj co trzydzieści czterdzieści minut. Przejdź się po domu, podlej kwiaty, wejdź po schodach. Włącz muzykę i potańcz przez pięć minut. Ruch to życie i każdy gest się liczy. Sekret nie leży w zatłoczonej siłowni, ale w regularności drobnych ruchów. I skoro mowa o ruchu, porozmawiajmy o jeszcze jednym jego rodzaju, tym, którego prawie nikt nie zauważa, ale który może rozpalać stan zapalny od środka, przyspieszone myśli i niezarządzony stres. Czułeś kiedyś, że masz głowę pełną spraw, nawet w pozornie spokojny dzień. Myśli, które nie chcą się zatrzymać. Zmartwienia, które się piętrzą. Wspomnienia z przeszłości i niepewność jutra. Ten niewidoczny chaos, gdy staje się codziennością, zapala organizm równie mocno jak zła dieta. Przewlekły stres to nie tylko emocja. To biochemia. Powoduje ciągłe wydzielanie kortyzolu, hormonu, który w nadmiarze zaburza odporność, sen, trawienie i regenerację komórek. Efekt? Ciało żyje w trybie awaryjnym, mimo że nie ma realnego zagrożenia. Z czasem to sprzyja rozwojowi nadciśnienia, chorób serca, cukrzycy, a nawet Alzheimera. Najgorsze. Często ten stan psychicznego przeciążenia uznajemy za normę.
W dojrzałym wieku wiele osób staje się opoką rodziny. Opiekują się wnukami, rozwiązują problemy, przeżywają straty i zmiany. Ale bez świadomych przerw na oddech, refleksję i troskę o siebie, ciało w końcu wystawia rachunek. Dobra wiadomość, istnieją proste sposoby, by odciążyć umysł. Głębokie oddychanie, spokojne spacery, modlitwa, praca w ogrodzie, czytanie dla przyjemności. Takie małe rytuały obniżają napięcie i przywracają wewnętrzną równowagę. Jak uczyli stoicy, nie kontrolujemy wszystkiego wokół, ale możemy nauczyć się kontrolować, jak na to reagujemy. A taka dbałość o siebie to przejaw mądrości. Teraz przejdźmy do jeszcze jednej sfery, często pomijanej, ale mającej wpływ nawet na serce – zdrowie jamy ustnej. Kiedy ostatnio byłeś u dentysty? Stan jamy ustnej mówi wiele o ogólnym stanie zdrowia. Ignorowanie tego może być groźniejsze, niż się wydaje. Zapalenie dziąseł to nie tylko lokalny problem. Bakterie i toksyny dostają się do krwiobiegu, aktywując układ odpornościowy i rozpalając stany zapalne w innych częściach ciała. To zjawisko, zwane paradontozą, wiąże się z chorobami serca, cukrzycą, problemami oddechowymi i nawet utratą pamięci. Brzmi przesadnie? Badania pokazują, że osoby z chorobami dziąseł mają nawet o siedemdziesiąt procent wyższe ryzyko schorzeń zapalnych. A przecież wielu takim problemom można zapobiec. Myj zęby po każdym posiłku. Używaj nici dentystycznej. Odwiedzaj dentystę co pół roku. Pij wodę. Ogranicz cukier. Po pięćdziesiątce zdrowie jamy ustnej to nie tylko estetyka. To profilaktyka, godność i jakość życia. A jak każda troska o siebie, zaczyna się od codziennych detali. Zadbany uśmiech to też zadbane serce, mózg i energia życiowa. A teraz, gdy już poznaliśmy te pięć cichych nawyków zapalnych, pora na refleksję. Po pięćdziesiątce każda decyzja ma większe znaczenie. Nie tylko ze względu na przeszłość, ale na przyszłość, którą chcemy przeżyć z lekkością, jasnością i niezależnością. Dziś mówiliśmy o pięciu nawykach, które sprzyjają stanom zapalnym. Zły sen. Za dużo cukru. Brak ruchu. Przewlekły stres. Zaniedbanie jamy ustnej. Żaden z nich nie pojawia się nagle. One się kumulują, jak krople w wiadrze. Ale dobra wiadomość jest taka, że zmiana też zaczyna się małymi krokami. Ze świadomością i chęcią troski. Ciało ma swoją mądrą ciszę i odpowiada, kiedy dobrze o nie dbamy. Dobrze przespana noc. Kolorowy talerz. Spokojny spacer. Głęboki oddech. Zdrowy uśmiech. To codzienna budowa zdrowia. Jak powiedział stoicki filozof Epiktet. Nie to, co ci się przydarza, ma znaczenie, ale to, jak na to reagujesz.
Więc może w tym tygodniu spojrzysz na swoje nawyki z większą czułością. To może być początek nowego rozdziału, pełniejszego, bardziej świadomego, bardziej twojego. Jeśli ten przekaz był dla ciebie wartościowy, podziel się nim z kimś, kto też może go potrzebować. A w komentarzu napisz, od jakiego nawyku zaczniesz.